Hej, cześć, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was z taką moją szczerą opinią kosmetyków, które zużyłam w 2022 roku. I wiadomo, to nie będą wszystkie kosmetyki, bo byłoby tego mnóstwo i ten odcinek byłby za długi, ale powybierałam parę takich kosmetyków, które naprawdę mi się sprawdziły i które szczerze Wam mogę polecić, ale też są takie, które w ogóle mi się nie sprawdziły i których na pewno już drugi raz nie kupię. I już nie przeciągając, to przejdźmy do tego odcinka, ale zanim to, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a teraz już możemy zacząć. Dobra, no i mam tutaj pudełko z kosmetykami, które sobie już wcześniej przygotowałam, o których chciałabym Wam troszkę opowiedzieć. I zacznę może od płynu micelarnego i mam dwa. Jeden jest okropny, a drugi jest super. I zacznę od tego złego, jest to Garnier. Kompletnie mi się on nie sprawdził. Pamiętam, że po prostu aż mi oczy piekły i jakby w ogóle nie zmywał tego makijażu. Po tym dalej miałam makijaż na twarzy i musiałam drugim płynem micelarnym zmywać, także ten produkt kompletnie mi się nie sprawdził, ale za to mamy drugi płyn micelarny, który bardzo polecam. Ja w ogóle lubię właśnie płyny micelarne z Bielendy i już to jest moje chyba czwarte opakowanie, bo oni mają taką serię właśnie różne. Jest takie pomarańczowe, czerwone, to jest właśnie brzoskwiniowe, truskawkowe, jest zielone i też jest właśnie takie zwykłe i one wszystkie jak dla mnie są super. Kolejne porównanie, ale tym razem toników do twarzy. I ten tonik zamówiłam przez internet, ale on kompletnie mi się nie sprawdził. Po nałożeniu go czułam strasznie taką napiętą skórę, że jakby od razu musiałam nałożyć krem i ta skóra po prostu była dziwna. Ale za to ten tonik jest świetny. Właśnie jak go nałożę, w ogóle nie mam napiętej skóry i nie czuję takiej potrzeby nałożenia kremu, tak jak to było po tym toniku. Kolejne dwie rzeczy do porównania, ale tym razem kremy do twarzy. I znowu ten krem jakby jest ok. Nic się mi po nim nie dzieje, nie mam żadnej alergii, niczego, ale czy on daje jakieś efekty? No, żadnych. Tym bardziej, że tu jest napisane, że to jest krem sorbet do twarzy, nawilżenie i walka z niedoskonałościami. Nie mam tutaj niacynamid, aloes, szpinak i ogórek. I wydawało mi się, że ten krem może być naprawdę fajny, ale on w ogóle na skórę nie nawilża, ale za to ten krem, on jest świetny, on bardzo nawilża. Potem skóra faktycznie była nawilżona i taka troszkę jakby, taka troszkę rozjaśniona. Kolejny produkt jest to serum z witaminą C i jest to moje drugie podejście do Nacomi. Miałam wcześniej też właśnie witaminę C z Nacomi, ale z taką pipetką. Teraz kupiłam one w formie takiej pompki.
I szczerze, w ogóle nie widzę poprawy ani po tym, ani po tamtym. Także moje dwa podejścia już zrezygnowałam, już nie kupuję więcej witaminy C z nacomi, raczej już chyba nic z tego nie kupię. Teraz postawiłam na Revoxa i będę testować Revox. Kolejna rzecz jest to krem pod oczy z Only Bio. Krem mousse pod oczy rozjaśniający cienie, witamina C plus awokado plus kofeina. Czy on faktycznie działa? Nie daje jakichś super efektów wow, ale też nie działa tak, że nic się nie dzieje. Widzę tak troszeczkę może rozjaśnioną tą skórę i lubię go nakładać rano, bo wtedy czuję, że ta moja skóra pod oczami jest tak troszeczkę bardziej napięta. Więc tak jakby jest ok, ale też czy bym go poleciła? No nie do końca. Taka moja opinia 7 na 10, bo po prostu nie widzę po nim jakiś super wow efekt. I tak, i po moim zrażeniu do nacomi stwierdziłam, że postawię na sylveco, bo wydaje mi się, że to są jakby na podobnej płaszczyźnie działające firmy, jakby są one do siebie porównywalne. I na początku jakby widziałam poprawę, jak stosowałam ten żel. I w sumie nie wiem, czy to właśnie po tym żelu, że zaczęła mi się poprawiać kondycja skóry, wypryski zaczęły znikać, ale potem z czasem jakby nic, było jeszcze gorzej, ale nie sądzę, żeby to była kwestia tego, tylko po prostu retinolu. Kolejny produkt z nacomi. Kolejny produkt, który mi się nie sprawdził i strasznie właśnie się zraziłam do tego nacomi i już nie będę z tego kupowała nic, ale właśnie dużo kosmetyków od nich przetestowałam i żaden tak jakby nie sprawdził mi się. Tutaj mamy SPF 50. Działanie faktycznie ma 10 na 10. Wzięłam go, jak pojechaliśmy na wakacje i jak wyjechałam z taką bladą twarzą, to z taką wróciłam. Także działanie naprawdę super 10 na 10, bo o to właśnie chodzi w SPF, żeby nie opalać, ale jeżeli chodzi o konsystencję, jest ona strasznie taka gęsta. O ile wchłanianie jest nawet jeszcze ok, trzeba odczekać takie 5-10 minut, to za to tak strasznie robi białą twarz, że jak nałożycie tylko to, za każdym razem to nałożę i gdzieś wyjdę bez makijażu, tylko sam ten SPF, to się mnie zawsze ludzie pytają, czemu jestem taka blada. Także on strasznie koloryzuje twarz, więc jakby czy go kupię na pewno. Dobra, ale przejdźmy teraz do hitów tego roku i są to dwa produkty z firmy Feel Free i one sprawdziły mi się naprawdę bardzo świetnie i jestem w szoku, czemu w ogóle nie słychać nic o tej firmie, bo ma ona naprawdę bardzo fajne produkty i w bardzo niskich cenach, bo tak za paręnaście złotych. No i mamy tutaj takie nie masełko, tylko balsam do mycia twarzy i on jest naprawdę bardzo fajny do takiej cery, jaką ja mam, czyli wrażliwą. Ja jak go stosowałam, to czułam, jakbym wmasowywała sobie krem, a nie jakiś żel, bo często mam tak, że na przykład po żelach mam takie uczucie takiego ściągnięcia i takiego aż nawet pieczenia, a potem nic.
Kolejny produkt z tej firmy jest to peeling enzymatyczny do twarzy. No i tak jak każdy peeling fajnie złuszcza naskórek, nie podrażnia tej skóry, także mogę go z czystym sumieniem bardzo polecić. A tak jak mówiłam, kosztuje on grosz. I teraz pokażę Wam ostatnie trzy rzeczy, ale tym razem z kolorówki. I mamy tutaj podkład do twarzy z firmy, to jest firma AA Wings, tak? I on sprawdził mi się naprawdę bardzo fajnie, bo ma on jakby dość mocne krycie, ale nie robi takiej maski na twarzy, tylko fajnie się tak z nią jakby wchłania, wtapia. Ale ja zrobiłam jeden błąd, że wzięłam zły kolor, bo powinnam wziąć jednak odcień jaśniejszy, ja tutaj mam 301. Kolejną rzeczą jest to korektor z firmy Catrice. I ja już korektorów z firmy Catrice miałam bardzo wiele, chyba ich nie zliczę. Miałam takie właśnie w tubce, to jest już moje kolejne opakowanie, ale też miałam takie w takim okrągłym opakowaniu, którym trzeba nabierać na przykład pędzelkiem. Korektor właśnie w tym okrągłym opakowaniu, on jest taki bardzo gęsty, taki ma bardzo mocne krycie. Także stwierdziłam, że aż takiego mocnego krycia nie chcę. Ten też ma bardzo dobre krycie, ale jest taki lżejszy na tej twarzy. Także dlatego teraz postawiłam właśnie w takiej formie na korektory z Catrice i ja te korektory uwielbiam. One bardzo fajnie kryją wszystkie niedoskonałości, które chcecie zakryć, tym korektorem zakryję. I ostatnia rzecz już w tym filmiku jest to maskara z firmy Lovely. Ten tusz kosztuje gdzieś około chyba 16 zł. Ja dawniej kupowałam tusze z Bourjois tak za 70, bo one są gdzieś po tyle 70 zł. I jakby nie mam nic do zarzucenia, one są świetnie, naprawdę bardzo super wydłużały rzęsy, ale jednak cena 70 zł, a paręnaście złotych. A ten tusz powiedziałabym, że jakoś wcale dużo gorzej od nich nie działa, bo wydłuża rzęsy, pogrubia je i naprawdę sprawuje się bardzo dobrze i za taką cenę to jest naprawdę hit i to już jest moje w tym roku chyba czwarte opakowanie. I to już by było wszystko w tym odcinku, to były wszystkie kosmetyki, które Wam chciałam pokazać. Chciałam też trochę porównać, bo miałam takie właśnie, które mi w ogóle nie sposobały, ale też takie, które sprawiły się u mnie świetnie. I to już w sumie wszystko w tym odcinku, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz i my już widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!